Bo w świecie HR-u łatwo zapomnieć, że nasza praca ma też inny wymiar, czyli sprzedaż. Bo tak naprawdę sprzedajemy coś więcej niż tylko stanowiska pracy. Sprzedajemy wizję, kulturę i możliwości, które nasza firma oferuje. Ale zastanówmy się chwilę, czy sposób, w jaki to robimy, naprawdę rezonuje z naszymi kandydatami. Czy nasze strategie komunikacji są tak przekonujące, jakbyśmy tego chcieli? Czy może nieświadomie sami przekształcamy się w tych parszywców, których po prostu chcemy unikać? To, co łączy sprzedaż i rekrutację, to fakt, że w obydwu zawodach mamy do czynienia z sukcesami, jak i z porażkami. Jedyna moja nadzieja co do porażek jest taka, że załóżmy, że z reguły one wynikają z rutyny. I wszyscy wiemy, skąd ta rutyna się bierze, prawda? Wywołują ją powtarzalne i typowe zachowania. To trochę tak, jak jeżdżenie na każdy urlop w to samo miejsce. Z czasem zaczyna się wydawać, że wszystkie dni są takie same, no bo rzeczywiście tak jest. W pracy HR rutyna często staje się taką naszą bezpieczną przystanią. Codziennie stosujemy te same metody rekrutacji, te same strategie poszukiwania talentów, ale zastanówmy się, w świecie, gdzie każdy kandydat wnosi coś nowego, gdzie każda rozmowa rekrutacyjna to niepowtarzalna szansa na odkrycie niezwykłego talentu, czy naprawdę chcemy ograniczać się do rutynowych działań? Czy nie lepiej czasem zmienić miejsce wypoczynku na coś bardziej ekscytującego i zobaczyć jakieś nowe możliwości?